Jesteście gorsi od telemarketerów. Wiecie, że sami to na siebie sprowadziliście?
Tu centrala Sable. Jak wygląda sytuacja w Kolumbii?
Centrala, grupa cywilów podburza do agresji przeciwko oddziałom pokojowym. Zatrzymujemy i przesłuchujemy wrogów.
Sable robi się coraz śmielsza. Ciekawe, czy aresztowania cywilów to jej pomysł, czy Normana? Super! Już zapomniałem, jakie to fajne.
Jednostki z odpowiednim sprzętem potrzebne do tłumienia zamieszek. Funkcjonariusze potrzebni w okolicach Kolumbii.
Tu centrala Sable. Potrzebny meldunek z Devil's Shelf. Odbiór.
Posterunek działa. Idziemy na całość. Dozwolona ostra amunicja.
Fisk Power. <laughs> Ja tam pomyślał...
Oddziały naziemne, tu centrala. Szefowa czeka na informację z dzielnicy teatralnej.
Patrol opancerzony ruszył. Damy znać, gdy zobaczymy Spidermana.
Spidermanie, wpadłeś...
Mogę się przydać.
Delikatnie powiedziane, ten cały oddech diabła to coś potwornego. Technicy mają przerąbane.
Według mediów to tutaj Otto wypuścił oddech diabła. Może jego osad mnie na coś... Hmm, na tym znaku jest trochę osadu. Spróbuję go wyizolować. Sekwencja liderowa bogata w parę A T. Wygląda spoko. Nukleaza C P F jeden z Oscorp to na bank oddech diabła. Teraz mogę prześledzić ścieżkę rozpraszania. Ślad prowadzi w kilku kierunkach. Muszę znaleźć właściwy.
Kiedy zdejmiecie blokady?
Ciężko powiedzieć.
Niestety, ślepy zaułek.
Spidermanie, masz dorwać tego walniętego kalmara.
Ślad prowadzi w górę tego budynku.
Ślad prowadzi do tych szybów. Co Otto miałby tutaj robić? Powinny gdzieś tu być drzwi albo jakiś właz. Trochę tu ponuro. Muszę tu jakoś włączyć światła. Stała się światłość. Wow. Otto urządził tutaj punkt zborny? Mógłby się tu przeprowadzić podczas afery z ucieczką z więzienia. Martin Lee. Ciężko uwierzyć, że to ten sam gość, którego znam z Fist. Otto i Lee mają ze sobą więcej wspólnego niż myślałem. Od jak dawna się znają? Otto nagrał wiadomości dla swojej ekipy.
Och, Martinie, gdy uświadomiłem sobie, że to ty stałeś za ostatnimi atakami na Osborna, byłem jednocześnie zdumiony i smutny. Jednak w miarę rozwoju sytuacji znalazłem inspirację. Odważnie zabrałeś się za coś, o czym marzyłem od zawsze, Martinie, i zrobiłeś to bez wahania. Wejście na wytyczoną przez ciebie ścieżkę sprawiedliwości to dla mnie wielki zaszczyt.
Otto próbuje odkryć słabe punkty technologii Sable.
Norman.
Gdzie nie spojrzę, widzę jego twarz. Uśmiecha się do kamer, zbiera pochwały i przyciska mnie kolanem do ściany. Dlaczego inni nie widzą, jaki jest samolubny, jaki lekkomyślny, jaki zły? Gdyby tylko mogli ujrzeć Normana, którego poznałem, który kryje się pod maską.
Poczciwy Rhino, mój drugi ulubiony Rosjanin. Otto opracował środek zdolny uwolnić Rhino z jego zbroi. Pewnej agencji rządowej nie udało się to od wielu lat, a jemu wystarczyło kilka dni.
Aleksieju, z zainteresowaniem śledzę twoją karierę. Świat widzi w tobie pozbawionego rozumu głupca. Ja dostrzegam wojownika o sercu poety. Wiem, jak pragniesz uwolnić się od zbroi, w której zostałeś uwięziony. Pomóż mi osiągnąć mój cel, a ofiaruję ci wolność.
Mac Gargan, czyli Skorpion, <laughs> czyli pomyleniec numer jeden. Skorpion pomaga Otto w zamian za czyste konto. Wymazaną kartotekę, długi z hazardu.
Niechętnie przyznaję, że usunięcie pana długów było trudniejsze niż zakładałem, panie Gargan. Zadłużył się pan u pewnych wymagających indywiduów, ale gdy tylko zakończy pan pracę przy zbiorniku, pana zobowiązania finansowe znikną. Otto Octavius jest wszakże bardzo przekonujący.
Staruszek Vulture. Z nim najwięcej miałem do czynienia. Vulture dostał raka kręgosłupa od swoich skrzydeł, ale Otto opracowuje dla niego nowatorską terapię.
Jakież to ironiczne, Adrianie, że twe cudowne skrzydła sprowadziły na twe ciało taką potworność. Na szczęście pracujesz teraz dla mnie. A gdy już skończymy, wdrożę swoje autorskie leczenie i uleczę cię. Jeszcze nie pora, byś opuścił ten ziemski padł, przyjacielu.
Elektro. Z tego to dopiero narwaniec. Elektro marzy o tym, żeby stać się czystą energią. Doktor podrasował mu sprzęt, żeby choć po części spełnić jego życzenie.
Max, gdy zdradziłeś mi swoje marzenie, pomyślałem, że oszalałeś. Czysta energia? <laughs> Ale gdy zacząłem zgłębiać ten problem, odkryłem, że możemy połączyć nasze pragnienia. Obiecuję, że gdy skończymy, staniesz się czystą energią lub czymś tak do niej zbliżonym, że nie zauważysz różnicy.
A to co? Żarówka U V. Hm, nie działa. Otto musiał korzystać z tej mapy, ale jest pusta. Chyba że coś tu przegapiłem. Muszę jakoś włączyć tę lampę. No i już. Ukryte oznaczenia. Otto kazał tym łotrom atakować nieruchomości Oscorp w całym mieście. Zamierza zniszczyć Imperium Normana kawałek po kawałku. Wygląda na to, że ostatnia część planu to bezpośredni atak na Oscorp i pewnie na Normana. Skorpion ma za zadanie zatruć zbiornik miejski. Kolejny obszar należący do Oscorp. Co Vulture robi na Times Square? Muszę być ostrożny. Elektro wziął na cel elektrownię Oscorp. Nawet logicznie. Lee chce zdobyć surowicę przeciw oddechowi diabła za pomocą czegoś o nazwie Ikar. Rhino atakuje budynki Oscorp na wybrzeżu. Tylko gdzie uderzy najpierw i czemu? Ikar. Jest! Otto jest zaślepiony gniewem. Interfejs neuronowy jeszcze go wzmaga, ale wywołuje go nienawiść. Zniszczy całe miasto, byle zaszkodzić Normanowi.
Witaj, Spidermanie. Chyba jeszcze się nie zapoznaliśmy. Jestem o...
Otto Octavius. Nie ma żadnego Ikara, co?
Nie. Martin nie potrzebuje pomocy w zdobyciu surowicy. Ikar był przynętą, która miała cię zwabić.
Zwabić mnie?
Podrzucić się? Praca dla Octaviusa to przyjemna odmiana! Każdy jego plan B ma plan B!
Ej, cześć!
Pete, nic ci nie jest. Co ty robisz?
Lawiruję! Słuchaj, Lee próbuje zdobyć surowicę. Musimy znaleźć laboratorium Oscorp, zanim on to zrobi.
Pracuję nad tym. Przeglądam wszystkie pozwolenia na budowę. Jeśli został jakiś ślad, znajdę go.
To super! Dobra, e, muszę lecieć, M J!
Jeszcze żyje?
Zmiękczyłem go! Pora na plan B!
Praca zespołowa to jest to! Pozwala osiągnąć pozornie niemożliwe cele, takie jak śmierć Spidermana.
Aż serce rośnie, Elektro! Więzienie sprawiło, że w końcu dojrzałeś, co?
Ty, ruszaj!
Ej, Adrian, to ja, Spider-Man!
Co to za bełkot?
Nikt nie łapie moich żartów.
Dziś zakończymy tę waśń, insekcie!
Waśń? <laughs> A myślałem, że osiągnęliśmy kompromis. Chyba źle oceniłem nasze relacje.
Po prostu miał szczęście!
Spider-Man!
Muszę cię zniszczyć.
Robi się! Załapałeś mój żart! Z radości prawie odechciało mi się walczyć. Prawie. Powiem szczerze, wolałem, kiedy działaliście w pojedynkę.
Niesamowite, ile można zdziałać poprzez współpracę, nie?
Wigor młodości i mądrość doświadczenia. Zacna para!
Jak olej i woda, jasne.
Następnym razem cię trafię! Zapomniałeś o rozgrzewce, pająku!
Jak to jest wiedzieć, że dawno upadłeś z gry?